Siostra Łucja przekazała nam informację od Matki Bożej, że ostateczna walka między Bogiem a szatanem rozegra się o rodziny i małżeństwa. I w sposób szczególny będzie powołany do obrony rodziny i małżeństwa święty Józef. Papież Franciszek ogłasza ten rok rokiem świętego Józefa. To jest zdumiewające. Te wszystkie rzeczy, które nakładają się na siebie, one pokazują nam, że Kościół w sposób szczególny chce odczytać wołanie nieba, abyśmy zawierzyli się i zaufali świętemu Józefowi w sposób szczególny.